Jest to bowiem nie tylko eliminacja Mistrzostw Polski, ale także eliminacja Mistrzostw Europy o najwyższym współczynniku dwadzieścia. Stąd obecność na tym rajdzie nie tylko zagranicznych kierowców, ale także przedstawicieli Międzynarodowej Federacji Samochodowej F I A, międzynarodowych sędziów i obserwatorów. Organizatorzy i władze Polskiego Związku Motorowego zrobiły wszystko, by rajd się udał i przebiegał bez żadnych zakłóceń. Na rajdzie najważniejsza jest jego trasa. Tegoroczny pięćdziesiąty siódmy rajd Polski po dwóch latach nieobecności powrócił na Dolny Śląsk. Region nazywany nie bez powodu polskim zagłębiem rajdowym. Wystarczy powiedzieć, że spośród ośmiu eliminacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski aż cztery odbywają się właśnie na Dolnym Śląsku. Organizatorzy pięćdziesiątego siódmego Rajdu Polski, konfigurując trasę, wykorzystali wszystkie najlepsze odcinki specjalne Dolnego Śląska. Rajd rozpoczynał prolog, odcinek na asfaltowej nawierzchni giełdy rolno-spożywczej we Wrocławiu. Potem z Wrocławia kierowcy jechali przez odcinki Sobótka-Tąpadła, Jodłownik Srebrna Góra i Żdanów Młynów aż do bazy rajdu w Kłodzku i Polanicy. Drugi etap przebiegał po drogach gór Sowich, przez odcinki Ludwikowice-Kamionki, Głuszyca-Wałbrzych, Dziećmorowice-Witoszów i najdłuższy, aż trzydziestodwukilometrowy odcinek z Rościszowa do Jedliny, prowadzący między innymi przez tak zwaną Walimską Kostkę, czyli najsłynniejsze polskie rajdowe zakręty. Trzeci etap poprowadzono drogami Kotliny Kłodzkiej. I tu znowu niemal klasyczne trasy: Nowa Bystrzyca-Mostowice przez Przełęcz Spalonej, Międzylesie Poręba i Wilkanów Nowy Waliszów. W sumie cała trasa liczyła siedemset pięćdziesiąt kilometrów, w tym dwadzieścia odcinków specjalnych o łącznej długości ponad trzystu kilometrów. Wszyscy zawodnicy w wypowiedziach przed startem podkreślali walory trasy Rajdu Polski.
Naprawdę w tym roku trasa Rajdu Polskiego jest przemyślana i bardzo mi się podoba. Podoba mi się to, że ten rajd został wydłużony, rozciągnięty, że, że rozgrywa się na dużej przestrzeni. No, wygląda to poważnie, jest wiele odcinków specjalnych, wiele kilometrów odcinków specjalnych do przejechania. One są bardzo piękne. Oczywiście dla nas są znane, bo nie ma co oszukiwać się, że, że większość tych odcinków już, powiedzmy, czołówka zawodników z Mistrzostw Polski jeździła praktycznie w każdej konfiguracji, za wyjątkiem jednego nowego, notabene chyba najlepszego.
Są po prostu wszystkie elementy techniczne, jakie być powinny. Kręte, wąskie, szerokie, szybkie, wolne. Wszystko jest to, co, co mieć powinniśmy. Jestem zadowolony z trasy i cieszę się, że z powrotem jesteśmy tutaj.
Trasa fenomenalna. Jeszcze no, ja jeździłem już wiele rajdów w swoim życiu i nie widziałem jeszcze tak dobrze dobranej trasy i tak trudnej technicznie i fizycznie pod każdym względem. Oczywiście ma wiele bardzo niespodzianek i takich niebezpieczeństw w sobie i stara, staraliśmy się na nie szczególnie zwracać uwagę, bo trasę znamy wiadomo od lat dość dobrze.
To tyle na temat trasy. No ja, mnie ona się bardzo, bardzo podoba i na pewno rajdu polskiego jest ona w stu procentach godna.
Chociaż jestem krakowianinem, to cieszę się, że wrócił Rajd Polski tutaj, bo tu jest fenomenalna trasa, ciekawa, ładna. Teraz poprawione są asfalty w stosunku do paru lat wstecz. I cieszymy się, że tu jesteśmy.
Jest to zdecydowanie chyba najlepsza trasa w Polsce. Są wszystkie odcinki wyciągnięte z najlepszych rajdów, jakie tutaj chodziły po okolicy, czy to z Elmotu, czy z Zimowego. Wszystko jest to złączone w jeden duży rajd i, i, i naprawdę jest, jest bardzo dużo kilometrów O S-owych. Także, także warto jest y, z głową ten rajd jechać i przede wszystkim go dojechać, bo trzysta kilometrów O S-owych to, to no nie robi się, nie robi się na, na normalnych rajdach, jest ich zdecydowanie mniej. Także tutaj, tutaj ten rajd, y, dzięki temu rajdowi można, można bardzo dużo doświadczenia zdobyć i na tym się koncentrujemy, żeby, żeby zameldować się na mecie.
Naprawdę organizatorzy, jeżeli chodzi o trasę, dopięli wszystko na sto procent. Naprawdę trasa jest bardzo ciekawa, są wybrane najciekawsze O S-y, które mamy dostępne na Dolnym Śląsku.
Te tereny to w ogóle są najlepsze do uprawiania tego sportu. Sami ludzie tutaj, atmosfera wokół tych rajdów jest tak wspaniała, że naprawdę jest ochota, jest aż ochota się ścigać tutaj w tych, w tych, w tych górach koło Wrocławia.
Na starcie rajdu Polski stanęło dziewięćdziesiąt pięć załóg, w tym kilkanaście zagranicznych. Do faworytów rajdu należeli Belgowie Bruno Thiry i Stefan Prevot w Citroenie Xsara Kit Car, prowadzący w aktualnej klasyfikacji Mistrzostw Europy, oraz mistrzowie Danii Henrik Lundgaard i Jens Christian Anker, jadący Toyotą Corollą W R C. Do Polski przyjechała także utytułowana Niemka Isolde Holderied z austriacką pilotką Heike Fechtinger, startujące Toyotą Corollą W R C. Spośród polskich załóg do walki stanęły wszystkie startujące w tegorocznych Mistrzostwach Polski. Prolog o długości dwóch kilometrów trzystu metrów najszybciej pokonał Henrik Lundgaard. Wyprzedził tam Janusza Kuliga o trzy sekundy. Na kolejnym odcinku lepszy był Kulig, pokonał Lundgaarda o sześć sekund. Trzeci odcinek specjalny został odwołany ze względów bezpieczeństwa. Była tam na całej trasie ogromna grupa kibiców. Ostatni odcinek pierwszego etapu wygrał ponownie Lundgaard, ale wyprzedził Janusza Kuliga zaledwie o dwie sekundy. Tak więc po pierwszym dniu w rajdzie prowadził Kulig. Miał jedynie sekundę przewagi nad Lundgaardem. Identyczne czasy na prologu uzyskali Leszek Kuzaj i Bruno Thiry. Na kolejnych dwóch odcinkach Kuzaj wyprzedził Bruno Thiry najpierw o trzy i osiem dziesiątych sekundy, mimo iż uderzył w szykanę i skrzywił felgę, a potem o trzy i sześć dziesiątych sekundy. Po pierwszym etapie Leszek Kuzaj zajmował trzecią pozycję ze stratą trzynastu sekund do prowadzącego Kuliga, a Bruno Thiry był czwarty, dwadzieścia sekund za Kuligiem.
Robert Herba na prologu był piąty. Piąte czasy osiągnął również na kolejnych dwóch rozegranych O S-ach i takie miejsce zajmował po pierwszym dniu rajdu. Jego strata do prowadzącego Kuliga wynosiła czterdzieści jeden sekund, ale warto wspomnieć, że na czwartym odcinku Herba dwa razy wypadł z drogi, raz wjechał do rowu i raz pojechał prosto na nawrocie. Isolde Holderried podczas pierwszego dnia rajdu nie jechała najlepiej. Na prologu miała trzynasty czas, podobnie na O S-ie numer dwa, a na czwartym odcinku była czternasta. Narzekała jednak na kłopoty ze skrzynią biegów i dyferencjałem. Po pierwszym etapie Holderried zajmowała trzynaste miejsce, tracąc do prowadzącego minutę i pięćdziesiąt sekund. W grupie N najlepszy czas na prologu uzyskał Paweł Dytko. Najlepszy w N C był także na drugim O S-ie, a na odcinku numer cztery miał piąty czas. Po pierwszym dniu prowadził w grupie N i był szósty w klasyfikacji generalnej rajdu. Łukasz Sztuka wśród aut grupy N uzyskał na prologu dopiero ósmy czas. Potem jednak miał drugi czas w N C i wygrał odcinek numer cztery w klasyfikacji aut grupy N. Na koniec pierwszego etapu Sztuka zajmował drugie miejsce w grupie N i siódme w klasyfikacji generalnej. Do Pawła Dytko tracił zaledwie cztery sekundy. Kolejne miejsca w klasyfikacji aut grupy N po pierwszym dniu zajmowali Marcin Turski, Krzysztof Tercjak i Tomasz Czopik. Oni także zajmowali trzy kolejne miejsca w klasyfikacji generalnej. Turski był dziewiąty, Tercjak dziesiąty, a Czopik jedenasty. Strata Turskiego do Sztuki wynosiła dziesięć sekund, Tercjaka do Turskiego pięć sekund, a Czopika do Tercjaka dziewięć sekund. Wśród krajowych kierowców aut z napędem na jedną oś pierwszego dnia zdecydowaną przewagę zdobył Tomasz Kuchar. Na prologu miał on szósty czas w klasyfikacji generalnej. Na kolejnym O S-ie był dziesiąty, a potem siódmy. Na koniec dnia Kuchar zajmował ósme miejsce w klasyfikacji generalnej, tracąc do Kuliga minutę i piętnaście sekund. Zdecydowanie jednak prowadził w krajowej ośce, wyprzedzając drugiego w krajowym F dwa Damiana Gielatę o ponad czterdzieści sekund. Gielata na prologu miał dwudziesty czas, potem przyspieszył i uzyskał kolejno siedemnasty i piętnasty czas. Słabiej pojechali bracia Bębenkowie, narzekali na kłopoty z silnikiem. Na koniec dnia osiemnaste miejsce w klasyfikacji generalnej. Cezary Fuchs na prologu miał ósmy czas, na drugim odcinku był siódmy, ale już na następnym awaria silnika spowodowała straty około półtorej minuty i ostatecznie na koniec dnia dziewiętnaste miejsce. Tylko niektórzy kierowcy potraktowali pierwszy etap rajdu jako rozgrzewkę, inni twierdzili, że to zbyt poważny rajd i za silna konkurencja, by można było sobie pozwolić na przeczekiwanie. Stąd być może w czołówce rajdu i w klasyfikacji grupy N różnice czasowe wynoszące maksimum kilka sekund. Jednak do prawdziwej walki i pierwszych poważnych rozstrzygnięć miało dojść dopiero drugiego dnia.
Bardzo dobrze pojechał drugiego dnia Henrik Lundgaard. Wygrał cztery z ośmiu odcinków. Na kolejnych dwóch miał drugie czasy, raz był trzeci i raz czwarty. Prowadzenie w rajdzie objął już po pierwszym odcinku tego dnia i utrzymał je do mety drugiego etapu.
Ah, this day has been uh, very good for us.
Dzisiejszy dzień był bardzo dobry dla nas.
We have had uh, some very good times, especially on the very long stage.
Zrobiliśmy kilka naprawdę dobrych czasów, szczególnie na tych najdłuższych odcinkach. Kulig chyba rano złapał kapcia i nasza przewaga nad nim wynika prawdopodobnie z jego kłopotów, bo przez cały dzień uzyskiwaliśmy bardzo zbliżone czasy.
Okay, uh, Kulig uh, had a puncture in the morning, and the time we are in front of him now is uh, approximately what he lost on the puncture, so we have been very close all day.
Janusz Kulig rzeczywiście złapał kapcia w prawym tylnym kole na długim lewym zakręcie w Sokolcu na pierwszym odcinku tego dnia. Najprawdopodobniej przeciążenie po prostu zdjęło oponę z felgi. Niemniej jednak Kulig stracił tam około trzydziestu sekund i spadł na czwarte miejsce w klasyfikacji za Lundgaardem, Kuzajem i Thierry. Potem systematycznie odrabiał straty. Na kolejnych siedmiu odcinkach miał trzy razy najlepszy czas. Trzy razy był drugi i raz trzeci. Na trzecie miejsce przed Thierry awansował po siódmym O S-ie, a po odcinku numer dwanaście przeskoczył także Kuzaja i na mecie drugiego etapu Kulig zajmował drugie miejsce ze stratą trzydziestu sekund do Lundgaarda.
Dla nas to była jazda na chwilami na dziewięćdziesiąt pięć procent, naprawdę jechaliśmy bardzo szybko i tutaj już bez jakiejś specjalnej kurtuazji. Bardzo się cieszę, że udało nam się dotrzeć do, do drugiego miejsca. No cóż, myślę, że, że tu pomogła nam troszkę znajomość trasy i naprawdę świetnie przygotowany samochód na ten rajd.
Czy jutro dalszy atak?
Tak, tak, mamy zamiar napierać dotąd, dopóty to będzie miało sens, a, a że wszystko w rajdach jest możliwe, jedziemy na tyle szybko i my, i konkurenci, że każdemu z nas może przydarzyć się jakaś przygoda i, i, i strata kilku czy kilkunastu sekund i wtedy robi się kontaktowo, więc, więc na pewno będziemy cały czas starali trzymać się to tempo.
Leszek Kuzaj nie wygrał żadnego odcinka specjalnego podczas drugiego etapu rajdu i na mecie był z tego wyraźnie niezadowolony. Narzekał na zbyt małą moc silnika w swoim aucie oraz na brak formy, który spowodował popełnienie kilku błędów i stratę paru sekund. Kuzaj miał tego dnia aż sześć razy trzeci czas, raz był drugi, raz czwarty. Na koniec dnia trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej rajdu, zaledwie pięć sekund za Kuligiem.
Mam nadzieję, że plany pogodowe się ziszczą, czyli spadnie deszcz, czego mi bardzo potrzeba. Gdyż jak mówiłem, nie nadążam czasami mocowo za rywalami. Jeżeli ten deszcz by przyszedł, no to w ten czas już nie będę miał żadnych wytłumaczeń. Albo po prostu zacznę wygrywać odcinki, albo nie. Martwi mnie tylko jedna rzecz, że jutro jest, są, jest bardzo wiele prostych, troszeczkę stworzone odcinki pod Kitcara i możemy mieć poważny problem z Bruno Thierry.
Ale poczekam, zobaczę, czy będzie deszcz. Jak będzie deszcz, no to rozumiem, że pięć minut dla mnie.
Bruno Thiry wygrał jeden odcinek drugiego etapu, dwa razy był drugi, cztery razy czwarty i raz na siódmym O S-ie dopiero jedenasty. To tam właśnie w klasyfikacji rajdu minął go odrabiający straty Kulig. Na mecie etapu Thiry zajmował czwarte miejsce. Narzekał na bardzo zanieczyszczone asfalty i liczył na utrzymanie się słonecznej pogody. Bruno Thiry mówił wprost, że nie ma już szans na zwycięstwo czy na drugie miejsce, ale ma zamiar następnego dnia zaatakować Leszka Kuzaja i zdobyć trzecie miejsce w rajdzie.